Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Stranded dwa. Yy, dobra, mamy chyba... Nie wiem, czego zniknął mi ten napisik, ale mamy dziewięć kryształów. I musimy jeszcze znaleźć jeden, ale również mamy bardzo wysoki wskaźnik głodu. I przydałoby się coś zjeść. Hmm. Jako wodę mogę sobie wypić wodę chyba. To nie będzie bardzo głupie. Do tego popijemy winkiem. I zjemy sobie chlebuś. Jak... E, dobra, zero procent wszystko. No to nice. No to możemy iść dalej. E, no to gdzieś pójdziemy, może od tej strony zaczniemy szukać ponownie. Bo został nam właśnie, tak jak mówiłem, jeden kryształ do znalezienia. Jejku, tu jest tak głupio ciemno. Ła, tu jest to brzydkie, to nie. Może teraz w pra-, nie wiem. Gdzie by to pójść szukać? Pójdę bardziej w tą stronę. Wcześniej szedłem w lewo, teraz pójdę w prawo. Czy ja w ogóle mam jakieś kryształy znalezione na tym save'ie? Coś mi się tu... O! Jest, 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 jest. Ten jeden. Zobaczymy, czy nam to zaskoczy. Jest, dobra. Nareszcie znalazłem y, dziesięć kryształów, ale co teraz? Zastanów się, jak dostałeś się na wyspę. No teleportem. No to idziemy do teleportu z tymi kryształami. Tak mi się wydaje, że trzeba zrobić. Ale to strasznie powoli chodzi. Co jak co, ale ta wyspa jest taka najmniej sympatyczna. Wizualnie. Bo jeśli chodzi o dobrodziejstwa tutaj, jeśli te natury, takie typu jakieś źródełka, czy nawet świetliki, yy, żelazo i to wszystko, to jest fajnie, fajnie jest. Drzewa też są różnorodne, bardzo ładnie to wygląda. A tak poza tym to jest lipa. No i źródło pożywienia fajne. Dobra, e. O, coś się dzieje. Po kolei każdy kamień. O nie, nie dość, że trafiliśmy na kolejną dziwną wyspę, to jeszcze straciłem wszystkie swoje rzeczy. Cholera. Oj, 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 oj. Wszystkie moje rzeczy? No nie. No to mamy przegwizdane. Małpy są zwykłe, zwykłe. Nie są wściekłe. To tyle dobrze przynajmniej. To będzie trzeba tu się znowu osiedlić na nowo chyba. Która to jest wyspa? Była ta, była ta. To już czwarta wyspa jest? Chyba tak.
Chwila, była pierwsza. Później była ta pirata i mieliśmy tą trzecią. No tak, czwarta wyspa, czyli ostatnia chyba. To zbierzmy trochę patyków, lian. Patyki się przydadzą. W sumie nie wiem, co ja tu mam zrobić. Może zrobię save'a. <laughs> Dobra. Wow, co to było? Gorzki ko... O kurde. Nie, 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 proszę cię. Dlaczego? Nie mam nic do obrony. Nie będzie mi zasraniec gonił. Ach. Nie no, ręką z nimi nie będę walczył. A pochodzę po tej wyspie, może coś znajdę po drodze. O, o. Tak jakby możliwości ucieczki mi się kończą. Jest! Idiota się na kamieniu zaciął. No nie na długo. O, wow, ile tu jest żelaza. Ja tu chcę zamieszkać. Wytyfy. Rosiczka. Może go capnie. A gdzie jest lew? Poszedł sobie. W takim momencie. Ej, ja chcę zobaczyć, jak to działa. Au. Diabło mnie. Jej. Dobra. Eee, ładuj grę. Dobra, to wiemy, że do tego nie wolno podchodzić. A może sobie kamień wezmę. Zrobię młotek. To będzie dobrym pomysłem. Dobrą myślą.
Brilliant. It's not working.
O, dwie włócznie w razie czego. Chociaż ja zrobię więcej włóczni. Tylko muszę mieć też więcej kamieni. Okej. To jeszcze cztery włócznie powinny...
Great!
Nie no.
Oh, it's not working.
Dobra, pięć włóczni może być. Jeden młotek wywalimy, bo nam niepotrzebny. To żelazo wezmę od razu, jak tu już jestem. Dobra, jedno będzie. Wow, tu są jakieś przedmioty. Fajnie. Patyk. Wow! Obóz! Świetnie. Muszę się tam dostać. Nie, to dam, nie, to damy pod jedynkę, to damy pod dwójkę. Dobra. Należałoby chyba najpierw tego... <gasps> Je, jaki fajny ziomek. Gość tu chyba jara coś. No, ma swoje krzaczki. Tylko ten lew. A co, nie jest przyjazny?
Nie, jednak nie. Nie, to to już załaduję, bo zacząłem krwawić, a nie umiem tego wyleczyć. Dobra, troszeczkę mnie cofnęło, a to nie szkodzi. O, to jest dobry pomysł, żeby tutaj to rąbać, bo mamy albo kamyki, albo żelazo, więc się bardziej opłaca. Tylko że więcej żelaza. <laughs> No co jest? Co aż tyle żelaza? Kamienie. Kamyki też z tego wypadają? Ja nie wiedziałem.
Oh yeah.
Dobra, cztery włócznie. A. Czego usłyszałem? No nie! Zasraniec. No i od nowa zbieramy, no nie. Ej, chwila, mięso. Będę miał coś do żarcia. E, dwa. Serio? Słabo, słabo. No teraz nic nie chce wypaść. Myślałem, że z tych rud e, żelaza nie wypadają ten. Kamyki nie wypadają, że tylko kamienie i... Co jest? Jakieś dziwne dźwięki. Myślałem, że tylko kamienie i żelazo, ale jednak się pomyliłem. Dobra, jeszcze, żebym miał jeden kamyk w razie czego. Kamyki. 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 Kamyki! Ech. Ech. Jest dwa kamienie, wreszcie. dziewięćdziesiąt kamyków. No to mogę. O, dobra. To mogę sobie teraz rzucać kamieniami. O, tam jest jeszcze jakiś murzynek. Bambo. O, patyk. Jej, dobrodziejstwa. A, przydałoby się kilof zrobić. A jak się kilof robiło? Tak? Nie. Młotek, żelazo. Żelazny pręt zrobimy. I teraz z żelaznego pręta machniemy sobie kilof.
Brilliant.
Weźmiemy go do łapki i rozwalimy te te. Żeby mi się tutaj lwy nie pojawiały. O, z tego też kamienie i kości.
Ugh, it's too heavy.
O, no to git. Tak tego nie chcę.
I can't carry all of this.
No rozwal się wreszcie. No, dobra. <gasps> Co to za ziółko? Ale fajne. Dobra, jeszcze to rozwalimy i można iść tam do tych gości zapytać co i jak.
I'm already carrying too much.
Bo nie mam pojęcia już, o co z nimi chodzi. Może jakieś questy będą kolejne.
I can't carry anything more.
O, nice. Dobra, to wywalimy. To wywalimy. Ile mam wolne? sześć. Nie jest źle. Mogę zebrać? Nie. O, dobra. Zobacz, podejdźmy. Gość jara jointa. Och, witaj przyjacielu, jak się masz? Również jesteś tu rozbitkiem? Tak! Rany zupełnie jak ja. Minęło już kilka lat, ale od dłuższego czasu nie próbuję wrócić do domu. Ta wyspa jest po środku niczego. Wygląda na to, że w okolicy nic nie ma. Nie miałbyś szans bez prawdziwego statku. W końcu się poddałem. Rozstawiłem tu mój namiot i od tamtego czasu uprawiam zioło. Tubylcy mają bzika na jego punkcie, w zamian dają mi wszystko, czego potrzebuję. Tubylcy? Co? Nie znasz ich jeszcze? Masz szczęście, są trochę, mm, no cóż, nie, niezbyt przyjaźnie nastawieni do obcych. Ich wioska jest chroniona przez dwie wieże. Strzelają do każdego, kogo nie znają. Kiedy byłem e, tam pierwszy raz, o mało mnie nie zabili, synu. Ale teraz już mnie nie atakują. To byłoby głupie, bo nie dostawaliby więcej swoich skrętów. <laughs> Dobra, rozumiem, do widzenia. Staruszek hippies, który rozbił się na tej wyspie, hoduje zioło i sprzedaje skręty tubylcom. W każdym razie wygląda na to, że on pociąga tu za sznurki. Powinienem z nim pogadać. To pogadamy. E, e, co mogę dla ciebie zrobić? E, tam za tobą trzygłowa małpa. Co? No jaki debil. Aha, no tak. E, co mogę dla ciebie zrobić? Krowy są super, nie uważasz? <laughs> e, mógłbyś mi coś sprzedać? Oczywiście, zawsze jestem otwarty na handel. Mogę ci zaoferować eliksiry lecznicze, ciastka, soki. Będziesz mi płacić patykami, żebym mógł ogrodzić swoją plantację. Nie. Eee, jak mogę wejść do wioski? A więc chcesz wejść do wioski, synu. Haha, powiem ci, musisz nauczyć się języka tubylców. Mogę cię nauczyć, ale to będzie dużo kosztować. Hmm, jeśli pomożesz mi w zbiorach, dostaniesz trzydzieści liści. Dam Dostarczysz trzydzieści liści, dam ci kilka lekcji. Okej. Eee, zaoferował, że nauczy mnie języka tubylców, żebym mógł się z nimi porozumieć i wejść do wioski. Zanim zacznie mnie uczyć, muszę mu pomóc zbierać zioło. Mam umieścić w jego składzie przynajmniej trzydzieści liści. No dobra. Tu jest ten skład. Te. Nice, tylko to pozbierać.
Będzie trochę nudne, ale... Chwila. Ma tu ogień. Co się będę? Eee. Nie no, nie chciałem tego jeść. Dobra, jestem jeszcze trochę spragniony, a tu nie widzę nigdzie źródełka. Ciekawe, co jest w tych skrzyniach. <laughs> Nic. No nie. Dobra, rozwalamy te liście. One trochę się długo rozwalają, więc chwilę to zejdzie z tym. I coś czuję, że chyba nie będę tego nagrywał. Trzy. Dobra, muszę dziesięć krzaków rozwalić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No. Dobra, ale póki co to ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, cenicie i do usłyszenia.